Old Traford, stadion Manchesteru United, zwyczajowo nazwany Teatrem Marzeń. Dystrykt metropolitarny wchodzący w skład Wielkiego Manchesteru, w którym położony jest stadion i od której wzięła się jego nazwa, znajduje się na zachód od centrum miasta. Stadion powstał w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku za gigantyczną wówczas sumę stu dwudziestu tysięcy funtów. Ze względu na bliskie sąsiedztwo kanału manchesterskiego stadion został zbombardowany podczas drugiej wojny światowej. Jedyną zachowaną oryginalną częścią przedwojennego Old Traford są mury tunelu między ławkami rezerwowych, którym niegdyś piłkarze wychodzili na mecz. Boisko ma sto sześć metrów długości i sześćdziesiąt pięć metrów szerokości, trawa zaś, o nazwie Kentucky Blue, została sprowadzona ze Stanów Zjednoczonych. Ostatni remont został ukończony latem dwa tysiące szóstego roku. Rozbudowano trybuny znajdujące się w narożnikach boiska, tak by sięgały one na wysokość trzeciego piętra miejsc przeznaczonych dla widowni. Po przebudowie limit sześćdziesięciu ośmiu tysięcy miejsc został zwiększony do siedemdziesięciu sześciu tysięcy trzystu widzów. Na stadionie znajduje się oficjalny sklep z pamiątkami Manchesteru United Megastore, klubowe muzeum oraz Red Cafe restauracja kibiców Czerwonych Diabłów. Na stadionie oprócz punktów gastronomicznych znajdują się liczne lokale firm bukmacherskich. Na inaugurację przyszło czterdzieści pięć tysięcy osób, wówczas Manchester przegrał z Liverpoolem cztery trzy. W dwa tysiące trzecim roku na Old Traford został rozegrany mecz finału Ligi Mistrzów. piętnastego maja dwa tysiące szesnastego roku o godzinie szesnastej polskiego czasu na stadionie miał zostać rozegrany mecz ostatniej kolejki sezonu dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego roku przeciwko Bournemouth. Jednak na piętnaście minut przed rozpoczęciem spotkania ewakuowano kibiców przebywających na obiekcie w związku z podejrzaną paczką, która została znaleziona na stadionie. Na miejsce wezwano policję oraz oddział saperów. Po około dwóch godzinach od ewakuacji, policja poinformowała, że przeprowadzono kontrolowaną detonację ładunku. Jak się później okazało, owa paczka była atrapą bardzo podobną do ładunku wybuchowego, pozostawioną po próbach antyterrorystycznych. Mecz został przeniesiony na inny termin. drugiego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przed stadionem odbył się protest kibiców Manchesteru United przeciwko rodzinie Glazerów, właścicieli klubu. Protest zgromadził ponad tysiąc osób przed stadionem, a także około dwieście osób przed hotelem The Lowry.
W hotelu tym przebywali zawodnicy Manchesteru United czekający na mecz z Liverpoolem, który miał odbyć się tego samego dnia o godzinie siedemnastej trzydzieści, godzinę przed rozpoczęciem meczu na stadion, pomimo zamknięcia go dla kibiców z powodu pandemii COVID dziewiętnaście, wdarło się około sto osób. Podczas wtargnięcia kibice wykrzykiwali hasła nawołujące do odejścia z klubu rodziny Glazerów, niszcząc przy tym sprzęt telewizyjny i zabierając ze stadionu narożną chorągiewkę. Z tego powodu mecz został przełożony na inny termin.